Drodzy hodowcy, na aukcji będą trzy gołębie młode ze hodowli Zbigniewa Oleksiaka, gdzie Zbyszek w sumie rozpoczyna sezon. Nasz aukcja na Pigebooku z gołębiami młodymi i Zbyszek. Dlaczego te konkretnie młode i co to będą za gołębie? No bo tutaj za kulisami powiedziałeś, że będą takie perełki.
Miałem napisać, że ten numer lub ten brat jego, nie, żeby sobie z hodowca wybrał, ale mówię, musiałbym mi rodowód z ten, a ten jeden nie miał brata, nie? I mówię, to by mi się nie zgadzało, bo chciałem to zrobić tak systemowo, że, że żeby sobie ktoś wybrał, nie? Ale ten drugi właśnie jeden nie miał brata i dlatego postanowiłem już dać wyższy numerek obrączki, nie? I tak troszeczkę losowo, a drugi gołąbek zostaje u mnie po prostu z tego, nie?
Który będzie uczestniczył w lotach.
Tak, który będzie uczestniczył w lotach, czy ten. I jest to gołąbek, tak.
Czyli pierwszy jaki ma numer?
Tak, piętnaście pięćset trzynaście to jest jeden gołąbek. Maści nie pisałem, bo jeszcze nie, nie wiem, ale później jak coś to mogę dopisać już maści, to zmienimy jeszcze rodowód. piętnaście pięćset osiem i piętnaście pięćset dwadzieścia dwa.
Oczywiście są to gołębie już zaobrączkowane, które już są w celi, tylko do celu filmu no nie będziemy tego gołębia specjalnie przynosić, tak?
Takie są koło, koło dziesięciu dni około, nie? Bo jest ten, tylko bo mógłbym przynieść, tylko że już godzina po południu nie chcę po prostu, żeby mi z jajek poschodziły gołębie, a światło jest zgaszone, także yy, żebym sobie tam coś nie, nie narobił jakiegoś nieszczęścia, nie?
Dokładnie.
I opowiem po, o każdym jednym yy, po kolei. Pierwszy gołąbek o numerze piętnaście pięćset trzynaście. Jest to rewelacyjny gołąb, bo to jest po synie od y, kolegi Łepuch. No to jest rewelacyjny gołąbek, co na Pigebooku kupiony jest to z tych dwóch asów, co tam było.
Tak, to jest gołąb w ogóle o tyle popularny, że jakbyście sobie zerknęli na film Tornado e, Rafała, no to tam przecież ty, Zbyszek, prezentowałeś tego gołębia, pamiętam jak dziś, e, tego gołębia właśnie od rodziny Łepuch.
I tu jest tą razem po prostu są po, po synie.
Mhm.
Po synie, bo ja tych synów mam już też kilka zabezpieczonych, bo ten. Ale tu jest ciekawostka, bo to jest ten syn jest też, też z, z samiczką od, od Łepucha, to jest z jego ten Van Dików. I to jest samiczka na y, ta kadetra, co ma w Opolu ta, ta aukcja taka, nie? No to właśnie ją dobrałem. A z dołu jest to z samicy czterdzieści dziewięćdziesiąt, no to tu jest już y, znowu z Porsche tych moich, tych samiczki na co czternaście na czternaście, no i laleczka złoty medal w D-klasie. Także tutaj są, są ściągnięte cztery gołębie rewelacyjne, bo to są też takie łączenia, co dla siebie już łączenie. Także jeden. Drugi gołąbek jest to piętnaście pięćset osiem. To jest samczyk z dwudziestego drugiego roku po znakomitym gołębiu yy, trzy tysiące. trzy tysiące wydaje bardzo dobre gołębie już i to w tamtym roku i teraz y, mam też już y, połączone w takim samym połączeniu, ale tu jest y, ciekawostka, y, bo ten trzy tysiące to jest po pazurku, no to też jest tam y, drugi gołąb polski czy ten, bo nie wiem, drugi czy piąty, nie pamiętam, i Iskierka, no to też jest po, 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 po siostra Porsche czy ten, z dołu babcią jest laleczka znowu.
Tu jest, no ten gołąb mógłby wyjść tak trochę do rozpłodu, może iść do lotów, ale po prostu może iść do rozpłodu, bo to jest ten dwadzieścia dwa, to jest po laletce zimbredowany. I tu jest od Zguda Roberta rewelacyjna samica, która wydaje bardzo dobre gołębie, to jest samiczka dziesięć osiemset siedem, co miał wtedy mistrza Polski, no to wtedy tam miał pierwszy na dwa tysiące siedemset czterdzieści osiem i tak dalej, pierwszy, pierwszy, ale to jest samica sprawdzona siedemnastego roku, która wydaje po prostu z kilkoma gołębiami, po prostu wydaje rewelacyjne gołębie yy, cały czas, nie? I trzeci gołąbek, jest to gołąbek piętnaście pięćset dwadzieścia dwa i tu jest gołąbek tak. Z Jansenów zero dziewiętnaście, to jest z Dewertów. Tu Krzysiu Kłos mi wtedy między innymi tego gołąbka załatwił, bo mi później uciekł, ale to jest po dzieciach jego. Tu jest samiczka od szkolnych, to jest od Krzysia Szkolnego, to jest z Pigbuli i, i Kitli. No to po prostu jest też to samiczka, też tam była jedna z droższych gołębi wtedy w tamtych czasach, w dziewiętnastym roku chyba, bo to młodego chyba prawda ja kupiłem, nie? No ta samiczka to już nawet lata u mnie, nie? <laughs> Bo jako czteroletnia czy pięcioletnia ją wypuściłem przez przypadek, bo żem odłożył ją do, do gołębi i wypuściłem i gołąb pięć lat nie latał i potrafiła wejść po prostu do gołębnika po, po chyba dwóch czy trzech dniach, nie? Bym się pozbył takiego drogiego gołębia, nie? I, ale utrzymała się. Także no ma w głowie poukładane po prostu, nie? No to tutaj jest yy, po córeczce i z dołu jest to yy, oryginał gołąb dziadkiem jest yy, od yy, świętej pamięci Krzyżaka. To jest z gołębi Wanda Abele, to po prostu nawet tu dzwoniło ze trzy cztery osoby, żebym tego gołębia w tamtych czasach nie sprzedawał po prostu, bo jest ileś hodowli w Polsce na tym gołębiu oparte zero dziewięć jedenaście osiemset sześćdziesiąt sześć. To u świętej pamięci Krzyżaka, co kto wziął te, te gołębie, a między innymi po tym gołębiu na W G jakimś tam, no to było ileś szesnaście gołębi, a chyba cztery były z tej pary. Także tam jaka, jakaś była sensacja, bo już nie pamiętam, musiałbym sobie to przypomnieć, ale po prostu to ten gołąb konkretnie z jego samicą wydały takie, bo to była taka, wziąłem parę wtedy, yy, taką rozpłodową jego parę, no nie? I, I tutaj z dołu jest jeszcze laurka, to jest taka samiczka po prostu też wybitna asior, połączona z Junder, Junder Super yy, krakiem od drapy, także też no nie ma tutaj wszystko wybitne gołębie i sprawdzone, także zapraszam.
Także, no co, trzy gołębie, ale konkretnie ja też hodowcy dlatego chcę was wszystkich zaprosić, no bo to jest bardzo fajne rozwiązanie. Gołębie, kiedy aukcja się zakończy, będą idealne do wysyłki. Zbyszek wtedy te gołębie popakuje, wyśle.
No zdąży się do lotów, a jak coś to do rozpłodu też, jak ktoś chce, to, to bo będą możliwość, dlatego chciałem mniejsze dać, no bo tak to jak już większego troszeczkę to ta wysyłki lekko trwają dłużej, no to wtedy ten młody by mógł przerastać, a w przypadku takich mniejszych y, mają koledzy na wyjściu gołębka, bo ogarniemy tematy z wysyłką, nie?
E... Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. No i tak, a sama, a sama wysyłka wygląda też tak, żeby każdy wiedział, że jeżeli na przykład dzisiaj w środę, bo to w środę się odbywa zawsze transport, wysyłka będzie, to tego samego dnia jest paczka jeszcze u was.
No, także teraz już jest tych firm coraz więcej, także mam sam osobiście dwie, dwie też takie firmy, co ten jest to ekspresowo, także damy to radę, także zapraszamy.
Tak, dokładnie. Także zapraszamy.